Podobno polskim obrońcom pod Chocimiem została na koniec już tylko jedna beczka prochu, a jednak to oni powstrzymali osmańskiego sułtana i zmusili go do odwrotu. Wyczerpani głodem i chorobami żołnierze, umierający wódz i wciąż nadciągające fale wroga, czy w takich warunkach można odnieść zwycięstwo? Bitwa pod Chocimiem w 1621 roku pokazuje, że tak. To historia oblężenia, w którym rozstrzygały nie tylko szable i kule, ale też wola przetrwania. Przyjrzyjmy się genezie tego starcia, jego przebiegowi dzień po dniu na przestrzeni kilku morderczych tygodni, a także skutkom i znaczeniu, jakie to wydarzenie miało dla Rzeczypospolitej i ówczesnej Europy. Zanim zaczniemy, to zapraszam do subskrybowania kanału, pozostawieniu łapki w górę i komentarza. Dziękuję i pozdrawiam. Na przełomie XVI i XVII wieku stosunki Rzeczypospolitej z Imperium Osmańskim były na pozór poprawne. Oba państwa unikały bezpośredniej wojny, zajęte innymi kierunkami ekspansji. Istniały jednak trwałe zarzewia konfliktu. Jak wskazuje historyk profesor Henryk Wisner, głównym problemem były wzajemne najazdy. Kozacy zaporoscy regularnie napadali na posiadłości tureckie. Dochodziło nawet do ataków na przedmieścia Stambułu, a Tatarzy, lennicy sułtana, pustoszyli pograniczne ziemie Rzeczypospolitej. Drugą kwestią sporną była kontrola nad księstwami naddunajskimi, Mołdawią i Wołoszczyzną, o wpływy, w których rywalizowała Polska i Turcja. Ta niepokojąca półwojna podjazdowa nasilała się z czasem. Obie strony przymykały oko na działania swoich poddanych rabujących ziemię sąsiada. W 1620 roku doszło do otwartej konfrontacji. Rzeczpospolita, chcąc zabezpieczyć swoje wpływy w Mołdawii, wysłała wyprawę pod wodzą doświadczonego, lecz sędziwego hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Zakończyła się ona katastrofą. Polska armia została rozbita pod Cecorą, a sam Żółkiewski poległ. Klęska zadziałała jak zimny prysznic na polskie społeczeństwo. Uświadomiła skalę zagrożenia ze strony Imperium Osmańskiego i konieczność natychmiastowej mobilizacji sił do obrony kraju. Sułtan Osman II, młody władca żądny chwały, uznał polską interwencję i bitwę pod Cecorą za pretekst do wymierzenia Rzeczypospolitej decydującego ciosu.
Na wiosnę 1621 roku postanowił poprowadzić osobiście wielką wyprawę karną na północ. Strona polska, świadoma nadciągającej burzy, również nie próżnowała. Sejm Rzeczypospolitej zgodził się na ogromne podatki i rekrutację wojska, jakich nie widziano od lat. Planowano wystawić około 60 do 65 tysięcy żołnierzy, a dowództwo nad całością sił powierzono jednemu z najwybitniejszych wodzów tamtej epoki, hetmanowi wielkiemu litewskiemu Janowi Karolowi Chodkiewiczowi. Był to ewenement. Zwykle na czele połączonych armii koronnej i litewskiej stawał hetman koronny, ale po śmierci Żółkiewskiego i braku innego kandydata wybór padł na sławnego pogromcę Szwedów spod Kirchholmu. Chodkiewicz otrzymał zadanie powstrzymania inwazji tureckiej możliwie jak najdalej od serca kraju. Rzeczpospolita Obojga Narodów, wsparta kozaczyzną, zgromadziła pod Chocimiem około 50 do 55 tysięcy zbrojnych. Były to połączone siły koronne i litewskie, jazda, piechota i dragonia Rzeczypospolitej, wzmocnione przez posiłki kozackie, kilkanaście tysięcy kozaków zaporoskich pod wodzą hetmana Piotra Konaszewicza Sahajdacznego. Do armii dołączyły też oddziały najemne, między innymi zaciągnięci w służbę Rzeczypospolitej Szkoci i Irlandczycy. Tak różnorodne wojsko zjednoczył wspólny cel – obrona ojczyzny przed nawałą turecką. Naczelnym wodzem był hetman Jan Karol Chodkiewicz, a towarzyszył mu królewicz Władysław Waza, syn króla Zygmunta III, formalnie obecny jako najwyższy reprezentant monarchy. Po tragicznym finale, jakim była śmierć hetmana w trakcie oblężenia, dowodzenie armią przejął doświadczony regimentarz Stanisław Lubomirski, któremu autorytetem musiał wesprzeć sam królewicz, by Litwini i Kozacy uznali nowego dowódcę. Źródła podają różne, często znacznie rozbieżne dane o wielkości armii Rzeczypospolitej. Jeden ze spisów wojska walczącego pod Chocimiem, wyliczając jego skład, podaje liczbę aż 72 510 ludzi. Jednak rzeczywista liczba żołnierzy była znacznie niższa. Podkanclerzy litewski Albrycht Stanisław Radziwiłł, obserwujący kampanię, szacował ją jedynie na około 40 tysięcy. Z drugiej strony liczba osób obecnych w obozie była większa od stanu bojowego, ze względu na obecność luźnej czeladzi, a także ciągnących z wojskiem rodzin. Wydaje się, że rację mają te relacje, które całkowitą liczbę ludzi zamkniętych w chocimskim obozie szacują na około 100 tysięcy.
Imperium Osmańskie wystawiło przeciw nim potęgę nienotowaną dotąd na polach bitew Europy. Pod rozkazami zaledwie 17-letniego sułtana Osmana II, który pragnął osobiście poprowadzić armię i zdobyć sławę wodza, ruszyło na północ ponad 100 tysięcy żołnierzy tureckich, wspartych przez dziesiątki tysięcy ludzi tzw. Ogonów, służb pomocniczych i czeladzi obozowej. Ponadto w skład wyprawy weszły kontyngenty lenników sułtana, Tatarzy krymscy ze swoim chanem, a także posiłki z hospodarstw Mołdawii i Wołoszczyzny. Tak wielka armia była bardzo zróżnicowana, ściągnięto oddziały z najodleglejszych prowincji imperium, od Anatolii i Syrii po Bałkany. Świadkowie opisywali egzotyczny tłum wojowników o różnych strojach i uzbrojeniu. Wymieniano chorągwie z Azji Mniejszej, Persji, Arabii, a także setki wielbłądów dźwigające zaopatrzenie i nawet 4 słonie wiozące namioty młodego sułtana. Trzon armii osmańskiej stanowiły jednak dobrze wyszkolone jednostki regularne, około 12 tysięcy janczarów, elitarna piechota i 8 tysięcy spahisów, ciężka jazda, dysponujące znaczną siłą ognia. Turcy przywiedli ze sobą co najmniej 60 dział, w tym kilkanaście ciężkich armat oblężniczych. Przewaga liczebna wroga była więc co najmniej dwukrotna, a być może nawet trzykrotna. Ta armia, barwna i ogromna, ruszała przeciw polsko-litewskim kresowym siłom z zamiarem szybkiego zmiażdżenia oporu krnąbrnych Lachów. Miejscem konfrontacji stała się niewielka twierdza Chocim nad Dniestrem. Chodkiewicz zdecydował, że to tam stawi czoło najeźdźcy. Warowny obóz założony pod Chocimiem miał zablokować Turkom drogę w głąb Rzeczypospolitej. Hetman liczył, że zdoła obronić się do jesieni. Nadejście chłodów i wyczerpanie tureckich zapasów mogło zmusić wroga do odwrotu. Od obrony Chocimia zależał los całej Rzeczypospolitej, bo jeśli forteca padnie, a armia Chodkiewicza zostanie zniszczona, tak jak rok wcześniej armia Żółkiewskiego, nikt już nie powstrzyma Turków i Tatarów przed zalaniem polskich ziem. Jednak zanim doszło do starcia, sytuacja w obozie Chodkiewicza była już niepokojąca z powodu braków zaopatrzenia. Koncentracja wojsk trwała ponad miesiąc. Pierwsze oddziały zajęły teren przyszłego obozu 1 sierpnia, a ostatnie dotarły tam dopiero na początku września. Już przed rozpoczęciem walk dawał się we znaki niedostatek. Brakowało żywności i paszy. Jedni żołnierze głodowali, inni dojadali resztki prowiantu przywiezionego na wozach, wielu chorowało na dyzenterię, a niektórzy umierali. Naturalnym w tej sytuacji sposobem uzupełnienia zapasów byłoby splądrowanie pobliskiej Mołdawii, lenna tureckiego. I rzeczywiście 10 sierpnia jedna z polskich czat wróciła do obozu, prowadząc kilkaset sztuk zrabowanego bydła.
Jednak 18 sierpnia Chodkiewicz surowo zakazał nękać chrześcijańską ludność Mołdawii. Rozkaz ten, dyktowany względami politycznymi, wywołał niezadowolenie głodujących żołnierzy, którzy liczyli na łatwy łup. Ogromna armia osmańska dotarła pod Chocim pod koniec sierpnia. Już 2 września 1621 roku, niemal z marszu, czołowe oddziały tureckie uderzyły na szańce polskiego obozu. Sułtan Osman II liczył na przełamanie obrony z zaskoczenia, ale pierwszy szturm został powstrzymany. Polacy i kozacy odparli atak, zadając napastnikom spore straty. Jednak był to dopiero początek. Każdy kolejny dzień przynosił nowe boje. Chodkiewicz początkowo rozważał stoczenie walnej bitwy w polu. Wierzył w siłę swojej husarii na otwartym terenie, lecz Rada Wojenna odrzuciła ten plan po pierwszym starciu. Zamiast decydującej bitwy manewrowej rozpoczęło się długie oblężenie i wojna na wyniszczenie. Turcy codziennie ponawiali mniejsze lub większe ataki na pozycje polsko-kozackie, a obrońcy dokonywali wypadów z obozu. W trakcie tych codziennych potyczek zdarzały się również efektowne sukcesy strony polskiej. Na przykład 7 września szarża niespełna 600 husarzy rozbiła i zepchnęła z pola około 10 tysięcy żołnierzy osmańskich. Na ten widok młody sułtan Osman II podobno rozpłakał się z bezsilności. Choć był to niezwykle widowiskowy epizod, stanowił on chlubny wyjątek od reguły wyniszczających zmagań. Wzajemne wyniszczanie, tak najtrafniej można opisać sytuację. Kolejne szturmy i potyczki uszczuplały siły obu stron, a pierwszoplanową rolę zaczynały odgrywać odporność na trudy walki, pogoda, zimno, głód i choroby. Przewaga liczebna Turków nie przynosiła rozstrzygnięcia. Każde niemal natarcie osmańskie kończyło się wysokimi stratami po obu stronach, lecz bez zdobycia twierdzy. W połowie września doszło do największego z dotychczasowych szturmów. 15 września sułtan rzucił do ataku ogromne siły jednocześnie na wielu odcinkach obrony. Był to najbardziej zacięty dzień walk. Udało się nawet Turkom wedrzeć w jeden z bastionów, lecz za cenę olbrzymich ofiar. W krytycznym momencie do boju ruszyła elitarna husaria pod osobistym dowództwem Chodkiewicza. Hetman, choć ciężko chory, wskoczył na konia i poprowadził szarżę husarskich kopii, rozbijając oddziały janczarów, które wdarły się do obozu. Atak został odparty, a na polu walki pozostały tysiące poległych Turków. Wśród nich znalazł się jeden z najwybitniejszych dowódców osmańskich, Mehmed Karakasz Pasza, którego śmierć poważnie obniżyła morale Turków. Chodkiewicz odniósł jednak swój ostatni triumf. Organizm hetmana był na skraju wyczerpania. Ciężkie warunki oblężenia, upalne dni, zimne noce, brak odpoczynku, nieustanny stres pogorszyły stan zdrowia wodza. Mimo to do połowy września obrona trwała skutecznie.
Tymczasem sytuacja w obozie polsko-kozackim stawała się coraz trudniejsza. Każdy kolejny dzień oblężenia oznaczał narastające braki zaopatrzenia i kryzys zdrowotny. Najgorzej niedostatki znosili żołnierze piechoty cudzoziemskiego autoramentu, zwłaszcza regimenty zaciężnych Niemców, w których głód i choroby zbierały straszne żniwo. Już w drodze pod Chocim wielu z tych najemników ciężko chorowało, a w trakcie bitwy zdarzały się nawet przypadki samobójstw z rozpaczy spowodowanej skrajnym wygłodzeniem. W połowie września regiment piechoty niemieckiej Jana Wejhery liczył tylko 600 żołnierzy zamiast etatowych 2200. Gdy ustały działania zbrojne, doliczono się w chocimskim obozie zaledwie nieco ponad 2000 żywych piechurów. Wokół Chocimia nie było gdzie zdobyć żywności. Okolice spustoszono, Tatarzy palili wsie, a chłopi ukrywali zapasy. Starano się ratować sytuację wszelkimi sposobami. Kozacy zaporoscy spławiali w górę Dniestru tratwy z żywnością, lecz 25 września te tratwy zerwały most łączący obóz wojsk Rzeczypospolitej z polskim brzegiem Dniestru, chwilowo odcinając komunikację. Innym rozwiązaniem były wyprawy po zaopatrzenie do odległego o ponad 20 kilometrów Kamieńca Podolskiego. Zorganizowano ich kilka, lecz dopiero ostatnia, wysłana nocą 23 września pod dowództwem pułkownika Mikołaja Kossakowskiego, zakończyła się częściowym powodzeniem. Kossakowski 1 października wprowadził do oblężonego obozu wozy z żywnością. Niestety głównego celu, dostarczenia prochu i kul, nie udało się zrealizować. Z Kamieńca przywieziono ledwie dwie beczki prochu, a jakiś chłop doniósł w worku parę garści kul. Okazało się to zbyt mało, zbyt późno. Po odparciu gwałtownych tureckich szturmów 28 września Litwinom i Polakom pozostała już tylko jedna beczka prochu i trochę kul. Znacznie lepiej w amunicję zaopatrzeni byli kozacy. 13 października, żegnając opuszczającego obóz królewicza Władysława Wazę, przez 2 godziny strzelali oni z muszkietów na wiwat. Ostatnim sposobem podreperowania zapasów było odbieranie ich nieprzyjacielowi. W czasie bitwy chocimskiej wielokrotnie urządzano śmiałe wypady do obozów tureckich, porywając stamtąd bydło, konie i wielbłądy. W akcjach tych przodowali kozacy. Mimo takich wysiłków braki żywności wciąż pozostawały ogromne. Z głodu i wyczerpania padały nawet konie. Do końca września w polskim obozie poległo, bądź z braku paszy wybito, dziesiątki tysięcy wierzchowców. Wspominano o liczbie nawet 50 tysięcy zdechłych koni. Oznaczało to, że słynna polska jazda musiała w dużej mierze walczyć pieszo.
Desperacko starano się ratować resztki stada. Gdy zabrakło siana, karmiono konie liśćmi i zmieloną korą dębową, a luźną czeladź wysyłano poza obóz ścinać trawę. Były to działania ryzykowne i niewystarczające, tym bardziej, że część tych ludzi wpadała w ręce czatujących Tatarów. Po trawę na polski brzeg Dniestru przeprawiały się także kilku czy kilkunastoosobowe grupki kozaków, tocząc o każdy snopek trawy potyczki z tatarskimi patrolami. Szerzyły się choroby, dysenteria, gorączki i epidemie zabijały niemal tak samo skutecznie jak tureckie kule. Sam królewicz Władysław Waza ciężko się rozchorował, co wykluczyło go z aktywnej roli. Jak odnotował Jakub Sobieski, hetmani byli chorzy, a wojsko znędznione, a dezercje zaczęły się nasilać. Zjawisko ucieczek z pola walki przybrało ogromną skalę. Według relacji Jana Czaplińskiego do 18 września z obozu uciekło około 10 tysięcy ludzi. Inny uczestnik bitwy twierdził, że ogółem zdezerterował co trzeci żołnierz jazdy, a zatem tysiące konnych, zważywszy, że etatowa liczebność samej jazdy litewskiej i polskiej wynosiła nieco ponad 19 tysięcy porcji. Co znamienne, zachowana lista nazwisk obejmuje tylko około 500 towarzyszy, oficerów szlachty, którzy porzucili armię, co dowodzi, że zdecydowaną większość dezerterów stanowili ich pocztowi, czyli szeregowcy i służba obozowa. Głód zajrzał w oczy oblężonych. Brakowało zboża i mięsa. Racje żywnościowe malały z każdym dniem, a ostatnie żywe sztuki inwentarza wybijano na mięso. Braki żywności sprawiły, że ceny podstawowych produktów osiągnęły astronomiczny poziom. Według Czaplińskiego mały bochenek chleba marnej jakości kosztował 18 września 20 groszy, a 1 października już 30 do 40 groszy. Tego dnia za kwartę podłej gorzałki płacono 90 groszy, za główkę kapusty 10 groszy, a za jedno jajko 5 groszy. Ormianin Auksent potwierdza podobną drożyznę. Bochenek chleba, który normalnie kosztował jedną akczę, czyli nieco ponad 1 grosz, pod Chocimiem sprzedawano za 20 groszy. Cebula i jajka kosztowały po 1 grosza za sztukę, ser 24 grosze, garniec miodu 24 grosze, kwarta octu 20 groszy, a dwie bańki kwaśnego mleka, tak zwane kwaśnice, 1 grosza. Były to ceny kilkadziesiąt razy wyższe niż normalnie w miastach Rzeczypospolitej. Tania była tylko wołowina. Kozacy regularnie zdobywali bowiem tureckie bydło i odprzedawali je w polskim obozie. Dla porównania miesięczny żołd piechura polskiego wynosił 150 groszy, piechura niemieckiego 180 groszy, a husarza 300 groszy. A żołdu tego nie wypłacono ani przed bitwą, ani w jej trakcie.
Jakby tego było mało, już 18 września w obozie nie można było kupić nawet piwa, brakowało też soli. Pod koniec września sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. 23 i 24 września 1621 roku nastąpił przełomowy moment dramatu chocimskiego. Wyniszczony chorobą i nadludzkim wysiłkiem hetman Jan Karol Chodkiewicz zmarł 24 września w wieku zaledwie 54 lat. Tuż przed śmiercią, leżąc już na łożu w twierdzy chocimskiej, hetman zdążył przekazać buławę, znak dowódcy, Stanisławowi Lubomirskiemu. Wiadomość o zgonie głównodowodzącego początkowo utrzymywano w tajemnicy przed żołnierzami, by nie załamać ich ducha. Gdy jednak wieść się rozeszła, doszło do sporu o dowództwo. Część wojsk, zwłaszcza Litwini, chciała uznać za wodza królewicza Władysława, lecz ten był chory i nie miał doświadczenia. Kozacy również nieufnie patrzyli na oddanie komendy polskiemu magnatowi. Ostatecznie Lubomirski, człowiek ambitny i charyzmatyczny, zdołał przejąć kontrolę. Dzięki poparciu królewicza Władysława uspokoił opór litewskich chorągwi, a z kozakami wypracował porozumienie, że nadal będą walczyć wspólnie przeciw Turkom. Lubomirski, jako wytrawny polityk i doświadczony żołnierz, utrzymał ciągłość dowodzenia i kontynuował zarówno obronę, jak i rozmowy dyplomatyczne z nieprzyjacielem. Tymczasem ostatni wielki szturm turecki nastąpił 28 września. Osman II rzucił wszystko, co mu pozostało, próbując jeszcze raz złamać obronę przed nadejściem października. Doszło do zaciekłej całodniowej bitwy. Naszpikowany kulami i strzałami polsko-kozacki obóz drżał w posadach, ale mimo rozpaczliwego wysiłku Turków nie upadł. Kolejne fale janczarów i spahisów ginęły w rowach i przed wałami, rozbijane ogniem dział i kontratakami resztek polskiej husarii i piechoty kozackiej. Szturm z 28 września załamał się, a straty osmańskie były potworne. To był moment zwrotny. Sułtan zdał sobie sprawę, że nie zdoła przed zimą zdobyć Chocimia, zwłaszcza gdy jego własne wojsko topniało z głodu i chłodu. W końcowych dniach września dały się we znaki ulewne deszcze i przenikliwe zimno. Pod Chocimiem spadł nawet pierwszy śnieg już 27 września. Ten niespodziewany zwiastun nadciągającej zimy pogłębiał załamanie morale wśród Turków, którzy nie byli przygotowani do prowadzenia kampanii w warunkach surowej aury. Na dodatek do obozu tureckiego dotarły niepokojące pogłoski. Z południa Ukrainy nadciągają kozacy dońscy na odsiecz oblężonym, a w okolicach Lwowa zbiera się pospolite ruszenie szlachty wraz z samym królem Zygmuntem III.
Widmo utknięcia na pozycjach do zimy, okrążenia przez dodatkowe siły polskie, a nawet głodu wśród własnych żołnierzy zaczęło przeważać nad ambicjami Osmana II. Według raportu angielskiego ambasadora w Stambule, Sir Thomasa Rowe, armia osmańska w tej kampanii poniosła jeszcze cięższe straty niż wojska Rzeczypospolitej. Z głodu, chorób, zimna i odoręża zmarło aż około 80 tysięcy ludzi oraz ponad 100 tysięcy koni. Dla wyprawy liczącej łącznie około 150 do 160 tysięcy uczestników, w tym 50 do 60 tysięcy żołnierzy, były to straty niewyobrażalne. Stosunkowo najmniej ucierpiały sprzymierzone z sułtanem wojska tatarskie, około 50 tysięcy ludzi, z czego kilkanaście tysięcy ordyńców. Operując swobodnie w terenie, miały one paszy pod dostatkiem i unikały najcięższych walk oblężniczych. Tatarzy wykorzystali swoją swobodę do urządzania dalekich rajdów w głąb ziem Rzeczypospolitej, paląc i plądrując osady oraz biorąc w jasyr wielu mieszkańców. Były to jednak sukcesy cząstkowe. Rajdy tatarskie w żaden sposób nie mogły przesądzić o wyniku całej wojny. Już w trakcie wrześniowych walk toczyły się dyskretne rokowania między oboma stronami. Pierwsze rozmowy nawiązano jeszcze przed 14 września, za życia Chodkiewicza, jednak dopiero po odparciu szturmu 28 września nabrały one tempa. Sułtan Osman II, nie chcąc przyznać się do porażki, zgodził się na rokowania pokojowe, aby wyjść z impasu z honorem. Dla strony polsko-litewskiej również był to ratunek. W obozie brakowało już niemal wszystkiego. Jak odnotowała profesorka Jolanta Choińska-Mika, w obozie polskim nie było już żywności i prochu. Ponoć ocalała tylko jedna beczka prochu. Rzeczywiście, obrońcy znajdowali się na granicy wyczerpania. Być może kolejnego zmasowanego szturmu nie udałoby się odeprzeć, gdyby Osman zdecydował się walczyć dalej. Na szczęście dla Rzeczypospolitej sułtan uznał, że dalsza walka z zdeterminowanymi Lachami może przynieść więcej szkody niż pożytku. Jesienna aura i heroiczny opór obrońców wybawiły Rzeczpospolitą. Rozmowy pokojowe prowadzili z ramienia Rzeczypospolitej kasztelan bełski Jakub Sobieski oraz podkanclerzy koronny Stanisław Żółkiewski, a po stronie tureckiej Pasza Iskender. Chocimski układ pokojowy podpisano 9 października 1621 roku. Jego warunki przewidywały wstrzymanie walk i odwrót obu armii, bez zmian terytorialnych. Granica polsko-turecka na Dniestrze została utrzymana.
Obie strony zgodziły się powstrzymywać swoich poddanych, kozaków i Tatarów, od napadów na terytorium sąsiada. Sułtan Osman II musiał zatem zrezygnować z planów podboju Polski, ale Rzeczpospolita odstąpiła od mieszania się w sprawy Mołdawii. Formalnie był to więc rozejm, choć w powszechnym odczuciu bitwa pod Chocimiem uchodziła za wielkie polskie zwycięstwo, ocalono kraj przed najeźdźcą. Bitwa pod Chocimiem weszła do legendy wojennej Rzeczypospolitej. Już w XVII wieku opiewali ją poeci i pamiętnikarze. Wacław Potocki stworzył obszerny poemat Transakcja wojny chocimskiej, a Jakub Sobieski, uczestnik kampanii, spisał jej przebieg w swej relacji. To właśnie Sobieski najdobitniej wyraził, jak ogromnym wysiłkiem i bohaterstwem naznaczona była ta kampania.
Była to wojna straszliwa dla liczby wojska i przygotowań, sławna dla znakomitych cudów męstwa, zadziwiająca wieki, godna, aby w najdalszych krańcach ziemi u najpóźniejszej potomności brała swój dank zasłużony, w której to jednego kraju niecałkowite wojsko ścierało się z trzema niemal częściami świata i rozstrzygnęło losy całego niemal chrześcijaństwa.
Te pełne emfazy słowa pokazują dumę i ulgę, jaką odczuwano po odparciu tureckiej nawały. Rzeczywiście, pod Chocimiem ważyły się losy nie tylko Polski, ale i całego regionu. Dalszy marsz armii Osmana II w głąb Europy mógł zagrozić nie tylko Rzeczypospolitej, ale i innym krajom chrześcijańskim. W tym sensie zwycięstwo chocimskie miało wymiar międzynarodowy. Znaczenie bitwy chocimskiej 1621 roku jest wielorakie. Po pierwsze, uratowała niezależność Rzeczypospolitej w momencie poważnego zagrożenia. Po drugie, zahamowała ofensywę osmańską na kilkadziesiąt lat, osłabiając siły i prestiż Imperium Osmańskiego. Po trzecie, stała się symbolem wspólnego wysiłku wielu narodów. Ramię w ramię z Polakami i Litwinami walczyli Rusini, Kozacy zaporoscy, Mołdawianie oraz liczni ochotnicy różnych nacji, między innymi Szkoci i Irlandczycy. W pamięci historycznej Chocim zapisał się jako przykład bohaterskiej obrony w skrajnie trudnych warunkach. Determinacja i odwaga żołnierzy pozwoliły zatrzymać przeciwnika mającego przewagę liczebną i materiałową. Dzięki obronie Chocimia Polska i Litwa uniknęły losu pobitych i splądrowanych ziem południowo-wschodniej Europy, a granica na Dniestrze pozostała nienaruszona. Osman II nie spełnił swoich ambicji, a fiasko wyprawy chocimskiej nadwyrężyło jego pozycję. Następcy młodego sułtana zaniechali wielkich wypraw na Polskę na blisko pół wieku.
Sława chocimskiego triumfu szybko obiegła Europę. Porównywano go do zwycięstw, które zatrzymywały ekspansję imperiów. W Rzeczypospolitej bitwę pod Chocimiem przedstawiano jako dowód niezwyciężonego męstwa polskiego żołnierza oraz wielkiego kunsztu hetmana Jana Karola Chodkiewicza. Trzeba jednak pamiętać, że był to triumf okupiony krwią i niewyobrażalnym wysiłkiem. Zmagano się nie tylko z szablą i ogniem, ale też z głodem, chłodem, chorobami i wyczerpaniem. O wyniku wojny zdecydowało nie tylko starcie oręża, lecz także odporność psychiczna i fizyczna obrońców oraz upływ czasu, który działał na niekorzyść najeźdźcy. Bitwa chocimska pozostaje więc przejmującą lekcją o tym, jak cienka bywa granica między klęską a ocaleniem państwa i jak wielką cenę trzeba czasem zapłacić, by naród mógł pozostać wolny.